Dzień dobry lub dobry wieczór, drogie bliźnięta, wago i wodniku. Mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Dzisiaj się słyszymy, bo y, mamy na niebie księżyc w pełni. E, księżyc w pełni w znaku Skorpiona, czyli w żywiole wody. Jednocześnie mamy słońce, które weszło na dniach do znaku byka, czyli w żywiole ziemi. I żaden z tych żywiołów nie jest waszym żywiołem, ponieważ wy to powietrze, bo mamy wodę, ogień, ziemię i powietrze, więc nie jest to energia waszych żywiołów. Bardzo jestem ciekawa, jak z wami te dwa inne od was żywioły zarezonują. I czytanie jest na około siedem dni, oczywiście umownie, bo w tarocie czas jest bardzo umowny, w życiu również. W kartach możemy zobaczyć to, co było w przeszłości, to, co nam chodzi po głowie, to, co nam chodzi w sercu, to, czego byśmy sobie życzyli, albo to, co już mamy, więc tutaj bardzo ten czas jest umowny. I robimy sobie tak. Obowiązki, praca, chociaż nie wiem, ile tej pracy będziecie mieć, pewnie niewiele, bo mamy akurat weekend majowy niedługo, kiedy robię to czytanie. Już za dwa dni go rozpoczynamy. Niektórzy będą świętować dłużej, bo na przykład biorą jeszcze urlop, więc będzie pewnie jakieś przemieszczanie się, podróżowanie, chociaż dużo mi tych podróży dzisiaj w kartach akurat nie wyszło, więc wasza praca, obowiązki, single, związki i jedna karta wskazóweczka. No to co, gotowi? To lecimy. Zaczniemy sobie od bliźniąt, bliźnięta. A co tam dla Ciebie na przełomie? Na przełomie już, patrzcie, już mi, kurczę, trzy karty wyszły. W pracy, co tam u Ciebie na przełomie kwietnia i maja, ewentualnie na najbliższe siedem dni, jeśli na przykład trafisz tutaj ciut później. Trzech kart to nikt, nikt dzisiaj nie miał i rzadko miewacie, więc powiedziałabym, że tak się mogą niektóre bliźnięta teraz czuć. Tak warto by było, żeby to była energia docelowa. Fajnie by było, gdybyś tak poczuły. A tutaj będzie jeszcze jedna wskazówka. Jakieś bliźnięto jedno wychodzi, może dwa, dwoje. Może chłopak, może dziewczyna wychodzi z jakiegoś kryzysu emocjonalnego. W dziesiątce mieczy to jest już tyle mieczy, że to jest maks mieczy, nie ma więcej mieczy. Jesteście być może czymś w pracy sfrustrowani, może coś się za wolno rozwija.
I jest nadzieja, że ta udręka się zakończy, że rozwiążecie ten problem, przetniecie go tak, jak to Wy potraficie. Akurat miecze e, są dobre dla bliźniąt wagi i wodnika, bo to Wasza energia miecze to komunikowanie się, miecze to słowa, to jasne stawienie sprawy. Może gdzieś z tego impasu, jeśli jakiś impas był, czy to w biznesie, czy to w pracy, wyjdą bliźnięta. Natomiast ja nie zalecam wokół pełni, na pewno do piątku żadnych gwałtownych ruchów, bo pełnia może sprawiać, że będziemy na przykład bardziej porywczy. Docelowo bliźnięta w energii buławowej, a zobaczcie, buławy, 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 buławy. No baranek miał niedawno urodzinki, to byłyby buławy. Buławy to byłby lew, baran i strzelec. Może macie jakiegoś w pracy osobnika albo osobniczkę spod tych trzech znaków, przyjaźnie do Was nastawioną lub nastawionego, albo jest to Wasza energia, energia waleczności, bojowości, stawienia czoła wyzwaniom, wzrostu sił witalnych i prywatnie, i służbowo, bo wiecie, jesteśmy jedną, jedną osobą i jak czujemy się prywatnie, to też wpływa na nasze życie zawodowe na pewno. Tutaj jest jakieś śmiałe negocjowanie czegoś, takie w poszanowaniu dla drugiej osoby i w poszanowaniu dla swoich interesów, czy to z przełożonym, czy to z klientem. Natomiast jeśli będziecie zawierać jakieś umowy w najbliższym czasie albo wchodzić w jakieś relacje zawodowe, to uważajcie na iluzje. Uważajcie też, żeby nie omijać żadnych przepisów. Uważajcie na jakieś złudzenia, jakieś, jakieś niedopowiedzenia w umawianiu się na różne rzeczy, na zadania, bo możecie czegoś nie wiedzieć i coś później może nie wyjść. Możecie nie mieć kompletu informacji, zbierzcie jak najwięcej informacji i dopiero później działajcie. Nie chodźcie też na skróty, bo jak to się mówi, kłamstwo ma krótkie nóżki. Więc tu może być później jakiś kłopot natury urzędowej, jak coś się nie będzie w papierach zgadzało. To u bliźniąt tak by było. Te trudniejsze energie damy na spód i lecimy dalej. Teraz bliźniaki single, bliźniaki, które nie są po słowie formalnie z nikim, albo są na jakimś bardzo początkowym etapie znajomości, gdzie jeszcze, wow, nie do końca wiadomo, co dalej będzie. Bardzo piękna energia cesarza dla singielków i singielek.
O, proszę. Strasznie dużo dużych figur. No dobra. No to bym powiedziała to jak teraz bliźnięta. I obie te energie są spoko. W przypadku Króla Mieczy to jest bardzo bliźniacza energia, zwłaszcza jeśli jesteś facetem bliźniakiem, bo miecze to byłyby właśnie bliźnięta, waga lub wodnik, czyli wasz żywioł powietrza. To jest osoba, która się świetnie porozumiewa, która jest bardzo asertywna, która się dobrze komunikuje z otoczeniem, która wie, czego chce, dokąd zmierza. Może mieć problem z mówieniem, co czuje, woli powiedzieć, co myśli. To jest taka domena bliźniąt, wag i wodników. Może częściej mówcie, co czujecie, bo wiecie, ludzie mogą się poczuć tacy wycofani, jak wy z tym wielkim mieczem i z tym swoim kwiecistym słowem wychodzicie i mówicie, wiesz, ja myślę to i to i tamto, a mnie się wydaje to, a tutaj doszedłem czy doszłam do wniosku. Powiedzcie, co czujecie, powiedzcie, jak się czujecie w danej sytuacji, złagodźcie trochę ten przekaz. Ale no takie bojowe nastawienie u singli jest. Cokolwiek single robią w tym tygodniu, a w karcie cesarza mamy mm, duże doświadczenie. Albo to jest wasze doświadczenie e, życiowe i zawodowe, albo jakieś osoby w waszym otoczeniu, która może służyć radą. To może być starszy facet w rodzinie, to może być bardziej doświadczony współpracownik, to może być wasz szef, albo to może być wasz, wasza chęć e, piastowania władzy i sprawowania kontroli nad sytuacją. Tutaj jest taka chęć kontrolowania sytuacji i takie mocne i, i w tym królu, i w tym cesarzu jest taka chęć stawiania na swoim, wyznaczania jasno granic, bardzo duża asertywność. Za dużo energii romansowych, jak widzicie, nie widzę. Ten wzrost sił witalnych w pracy na pewno. Ale bardzo dużo e, silnych męskich postaci mamy. Związki. Pierwsza karta, związki bliźnięta. I druga karta bliźnięta. No i znowu powiedziałabym, że to jak może być teraz, a jak może być później, jak już coś zostanie zmienione. Tu mamy y, jakiś irracjonalny lęk w dziewiątce buław.
Może tak być, że na przykład jak bliźnięta są w relacji, to jedna z tych osób w relacji, nie wiem czy wy, czy wasza osoba, na przykład boi się, że zostanie zraniona przez was, albo wy się boicie. Tylko tu jest takie, wiecie, nie diabeł taki straszny, jak go malują, jest takie powiedzonko staropolskie prawdopodobnie. Więc może ten człowiek sobie tylko wymyśla, że tam ten wilk przez te palisady za chwilę przejdzie. Może tego wilka nawet nie być, tak? Może to być tylko wytwór wyobraźni tego człowieka. Więc może być jakieś spiętrzanie problemów w głowie i zamiast pogadać ze swoją osobą, to sobie coś wymyślamy, być może. Albo sobie nadbudowujemy istniejące problemy, jeśli jakieś w ogóle macie takie większe rozkminki, trudności w relacji. A w karcie świata coś się będzie u jakichś bliźniąt w relacji, domykać się będą jakieś rozdziały życiowe bardzo ważne. Coś się będzie kończyć wkrótce po to, żeby wejść w nowy cykl, cały ogromny cykl życia. Tak jak wiecie, podobno co siedem lat jesteśmy zupełnie nowym człowiekiem, więc może bliźnięta w relacjach będą tymi nowymi ludźmi w tej relacji. Niby wszystko będzie tak samo, ale będzie inaczej. I takimi zmianami życiowymi dużymi może być zmiana jakaś przy pracy, która też wpływa na życie rodzinne. Może to też dlatego jest ten stres w tej dziewiątce buław i tu nawet dziesiątka mieczy była przy pracy, więc może e, jakiś taki bardziej intensywny czas i coś się będzie kończyć po to, żeby wejść w nowy etap, e, żeby było jakieś nowe otwarcie później. My się tych końców boimy, ale one są czasami niezbędne, żeby zrobić miejsce na nowe rzeczy. I jeszcze wskazówka dla bliźniąt. Jedna karta wskazówka, zobaczymy, do czego to będzie pasowało. Bliźnięta. No. Znowu mamy jakąś obawę. Tutaj są trzy karty obawy u bliźniąt. Przy pracy, przy związkach i teraz jeszcze tutaj. Bliźnięta sobie może przy tej pełni za dużo y, mogą rozkminiać, bo y, są tu jakieś lęki, jakieś nieprzepracowane sprawy, jakaś trudność wyboru może między dwoma osobami do relacji dla singli, ale tutaj widać, że wchodzicie w taką silną energię cesarza, że raczej z tymi wyborami później już nie powinno być problemów. Być może ta pełnia Was jakoś tak bardziej, że tak powiem, ujarzmiła, bo pełnia potrafi nas tak bardzo podnieść do góry, ale też potrafi nas później wgnieść w ziemię. I u bliźniąt bardzo silnie się zaznacza ta takie jakieś no silne, silne, silne jakieś takie w głowie wasze rzeczy. Czyli możecie mieć jakieś sprawy nieprzepracowane z przeszłości, możecie się na przykład bejść, bać wejść w jakąś relację, za szybko chciałam powiedzieć. Możecie też mieć jakieś trudne wybory życiowe przed wami i się troszeczkę no, na tych dniach będziecie się być może tych wyborów obawiać, ale nie ma się co bać, trzeba iść i robić rzeczy. Życie mamy jedno, chociaż niektórzy wierzą, że, że ileś tam, ale to raczej w Hindusi zdaje się mają takie, takie podejście. W naszym nurcie judeo-chrześcijańskim, przynajmniej w tym, którym zostałam ja wychowana, to raczej nie ma takiego podejścia, że jest jakoś wiele żyć, tylko raczej tylko to jedno, więc bierzcie byka za rogi, zwłaszcza że sezon byka się zaczął i bliźnięta są przed urodzinami, więc może też dlatego te stresy. Nie wiem. Teraz Wagusia. Dziewczyna Wagusia i chłopak Wagusia. Co tam dla Was? Wagusie. W obowiązkach, w jakichś zajęciach na przełomie kwietnia i maja. Super. Przyjdzie jakaś nowa wiadomość, może w pracy, i ona może być jakimś nowym otwarciem. Coś tam wpadnie do tego kielicha. To mogą być dobre wiadomości, tylko że one są jeszcze na poziomie giermka, czyli bardzo dużo trzeba się więcej dowiedzieć, żeby móc później podjąć jakąś sensowną decyzję. Może być jakaś nowa współpraca na przykład w pracy, jakiś nowy projekt, coś świeżego, coś fajnego, coś raczej godnego zaufania. W pracy też możecie mieć wagusie strzelczyka, który może być Wam przyjazny, ale niekoniecznie, bo nie zawsze znamy się tak blisko w pracy, żeby wiedzieć, kto ma jaki znak zodiaku, prawda? I też nie każdego to interesuje. Niektórzy nawet mogliby się zaśmiać, prawda? Ale zakładam, że te osoby, które przychodzą na mój kanał, to raczej się nie śmieją. Ten się śmieje, nie? W ósemce buław jest być może u Wagusi, szykuje się, może jakoś już niedługo nowe otwarcie w pracy. Jest tutaj, są te buławy, kwitnące zielone listki, nowe życie, jest taka strzelistość, jest gotowość na robienie rzeczy, projektów, jest jakieś ożywienie w biznesie czy też w pracy. Raczej się będzie dynamicznie u Wagusi działo. Jak nie w kwietniu, to może już od maja. No i u Wagusi pojawia się też ciąża przy pracy. Nie mam pojęcia czemu jakaś waga ma to usłyszeć. Teraz łyk herbatki i jedziemy dalej.
Wagusia e, single. Wagusia single, co tam dla Ciebie? Wagusie pojedyncze. O, o kurde. No dobra, mam nadzieję, że mówię do dwóch różnych wagusi, bo jak do jednej to niezbyt dobrze. Może tak być, że wagusia bardzo przyjacielsko nastawiona będzie chciała zacząć z kimś od przyjaźni, a może to nie być do końca osoba godna zaufania. Na przykład osoba, która chce nam tylko skraść trochę czasu, że tak się wyrażę, i nie tylko czasu. Ale jeśli mówi do dwóch różnych waguś, to jakaś waga albo jakiś waga właśnie ma jakiegoś niegodnego zalotnika albo zalotniczkę, która raczej chce sobie, wiecie, pozimować u kogoś, pójść razem, bo może nie ma z kim pójść, posiedzieć, pogadać, ale raczej może tylko na przyjaźni skończyć i gdzieś tam zamydlić oczy. No taki romansowy typ albo typiarka. A w giermku monet może tak być, że z kolei, no mam nadzieję, że właśnie to są dwie różne wagi, że jakaś waga będzie chciała zacząć od przyjaźni, a lepiej się poznać, a potem dopiero wejść na jakiś wyższy poziom w relacji. Możecie też mieć przyjaznego koziorożca. Giermek monet to może być przyjazny koziorożec. A tu uważajcie, wiecie, zbadać, sprawdzić, spotkać się ze znajomymi tą os- to i z tą osobą. No czy ten chłopak, czy ta dziewczyna w ogóle jest, że tak powiem, grzechu wart, nie? Ale to wiemy. Ufamy, ale sprawdzamy. Ufamy na tyle, na ile nam intuicja podpowiada. Jak nam coś podpowiada, że coś ewentualnie jest nie tak, to sprawdzamy. Teraz waga w relacjach. Okej, waga w relacjach. W związkach. Mamy dziesiątkę buław, ciężkawo. I co do tej dziesiątki buław dobierzemy? Okej, też trochę ciężkawo. W relacji mm, ktoś może kogoś e, trochę w konia robić, ktoś może kogoś zwodzić, chyba że waga ma raka w relacji, wtedy to neutralnie traktujemy. Jeśli to jest rak, no to po prostu waga, rak, para czy raczyca i pan waga. Natomiast tutaj są jakieś iluzje, ktoś kogoś po prostu może no, nie być, nie do końca mówić, co robi, gdzie robi, z kim robi. Ja nie mówię, że do końca to musi oznaczać zdradę, ale ktoś może mieć jakieś tajemnice przed wami. Może warto po prostu szczerze pogadać. No a tutaj jest jakieś przeciążenie o jakiejś wagi w relacji. Może właśnie tym, tą nieprawdomównością waszej osoby Bo mamy już dość i chcemy to przeciąć. Chcemy po prostu, żeby to się wyjaśniło, ale czujemy bardzo duże przytłoczenie. Może czujemy się po prostu tacy zdradzeni, nawet bez bycia zdradzonym. Tak, takie wiecie, tak zwane white lie, czyli białe kłamstwo. Jak nie mówimy do końca prawdy, to nie jest to ani prawda, ani kłamstwo. Czyli no, taki stan pośredni, a może jakaś waga nie chce być w stanie pośrednim. Tylko chciałaby po prostu prawdy, nawet tej najtrudniejszej. Chociaż wiecie, tak mówimy, ale nie zawsze chcemy prawdy. Taka, taka konstatacja z mojej strony. I jeszcze jedna karta a, wskazówki, może nam tu coś przejaśni się, albo z tymi jakimiś zlotnikami niegodnymi u singli, albo z tą pracą, albo z tym, z tym no nie do końca prawdomównym partnerem, partnerką. Uh, jest. No. Albo się poradźcie kogoś starszego wagi, yy, chyba że jesteście już też osobą na tyle doświadczoną, że jesteście w energii tego cesarza i po prostu yy, nie pozwolicie sobie w kaszę dmuchać, tylko czy to jesteście singlem, czy to jesteście w relacji, postawicie twardo, tak jak ten cesarz w żelaznych butach na swoim. Zrobicie to asertywnie, zrobicie to pokojowo, on ma tutaj baranka przewieszonego przez ramię, ale zrobicie to z klasą i generalnie załatwicie sprawę tak, żeby stało się oczywistym, czy ludzie wokół Was są z Wami uczciwi. Dzięki wagi. Bardzo dziwne. Powiem Wam, że chyba na bliźnięta wagi póki co z wszystkich czytań najmocniej wydaje mi się, że ta pełnia może wpływać, ale pamiętajcie, że może nie znaczy, że musi. A to teraz jeszcze wodnika zrobimy, ale to już zupełnie na deser. To co, drogie wodniczki, drogie wodniki, może u Was trochę powieje optymizmem, bo u bliźniąt i u wagi było ciężkawo, ale pamiętajcie, że jeśli nie rezonuje z Wami to czytanie, nie pasuje kompletnie do Waszej sytuacji, nie wymyślamy sobie, nie dopasowujemy życia do kart, tylko ewentualnie szukamy wskazówek w kartach do życia, w tą stronę, nie? I traktujemy to, wiecie, z przymrużeniem oka. Szukamy tylko jakichś takich podpowiedzi, wskazówek. Możecie sobie ascendent sprawdzić swój, możecie sobie księżyc sprawdzić i na sprawy miłosne Wenus. I wtedy macie jakiś tam, powiedzmy, szerszy ogląd niż tylko znak słoneczny, ten taki główny. Jak ja to mówię, horoskopowy taki. Bo to nie jest nasz cały obraz, nie? Wodniki, wodniczki, praca, obowiązki, co tam będziecie robić ciekawego, mam nadzieję, na tym przełomie miesiąca.
O! U jakiegoś wodnika mogą przyjść wieści dotyczące pieniędzy w pracy i ten pieniądz może się powiększyć. Może wodnik wejdzie w taką energię, tak jak rycerz monet, a monety to byk, panna, koziorożec, w taką ziemską energię, która nie do końca jest wodnicza, bo wodnik to wiecie, tam na chmurce raczej, w powietrzu, w myśli, ale raczej na chmurce sobie dynda. Więc wodniki wejdą w energię zarabiania forsy. Na to wygląda. No i słoneczko. Co tam potrzebujecie zawodowo, to powinno się Wam ziszczać. Tylko tam nie, nie popadajcie w samozachwyt, jak Wam wyjdzie. Mamy tutaj tego cherubinka, o którym ja mówię, że to jest przejadanie się, to jest jakieś opijstwo. Nie pijcie za dużo bąbelków, nie za dużo czekolady, za dużo używek. Uważajcie na tego typu rzeczy, jak już będzie co świętować. Fajnie, wodniki. No uff, wodniki się wyłamują na razie. Czytania dla waszego trygonu powietrza. Teraz wodniki single, albo takie, wiecie, single niedzielne, czyli takie nie wiadomo, czy to jeszcze singiel, czy już w związku, bo też są takie stany pośrednie, że jesteśmy z kimś, ale nie jesteśmy. Dobra. No to mamy. Uff, mamy jakieś zawieszenie. Być może jest jakaś relacja, ale ona jest zawieszona. Jest taka, wiecie, pauza wciśnięta i nie do końca wiadomo, co ma się tam dalej dziać. I wodnik nie ma prawdopodobnie na to wpływu i on sobie tutaj powisi, pomyśli, ale wisząc będzie sobie myślał, czyli nie będziesz być może się odzywać do tej osoby, być może ta osoba się nie będzie do ciebie odzywać, ale gdzieś tam to połączenie na poziomie myśli, uczuć jest pomiędzy wami. I w karcie arcykapłana jakiś singiel. Ja bym powiedziała, że tutaj o ślubie myśli. Ciekawe, nie? Może nawet nie, niektóre single nie wiedzą z kim, ale jest to myślenie dla osób wierzących nawet o ślubie kościelnym, bym powiedziała, czyli o tej słynnej białej sukni, czy też patrzeniu, jak piękna biała, w pięknej białej sukni panna młoda do ciebie podchodzi, jeśli jesteś mężczyzną, wodnikiem. Romantycznie. Myślenie o stałym związku, takim na poważnie. Ale na razie chyba tylko myślenie. Teraz wodniki w związkach. No póki co wodniki, słuchajcie, wzorcowo. Nie chcę zapeszać. Związki. Co komu potrzebne, nie? Wodniki, związki. No i zapeszyłam. Wodniki w związkach mogą mieć trzecią osobę albo myśleć o trzeciej osobie. Tak spojrzałam teraz na te moje świeczuszki. Zobaczcie, dwie są takie same, trzecia jest inna. No do tej innej się proszę pozbyć. Metaforycznie. Albo wodniki jakieś przepracowanie z powodu tego powiększania pieniądza i serduszka może kołatać, mniej kawy pić.
Eee, no. I jak już tę niepasującą świeczkę wyrzucicie z tego trójkąta, czyli naprawdę nie pójdziecie, że tak powiem, w długą. Mam nadzieję, że mówię jeszcze zanim to wodniki zrobią. Co ja mogę Wam mówić? No, miłość jest ślepa, nie? Nie, wi- nie wiadomo, co komu, komu pisane i nie mnie to oceniać. To wodniki coś będą chciały przepracować w tej istniejącej relacji, bo prawdopodobnie coś się popsuło, bo gdyby się było wszystko super cacy i pięknie, to przecież nikt by w żadną długą nie, nie chciał, nie, nie marzył o niebieskich migdałach. Tak to wygląda, takie są realia. Więc jest siedem monet. Trzeba popracować nad tym, żeby było dziesięć, czyli ten e, maksymalny, metaforyczny wymiar w kartach. I Wy już wiecie, że macie te siedem w tej relacji, ale chcielibyście mieć nie siedem na dziesięć, tylko dziesięć na dziesięć, bo wodniki są ambitne, prawda? No i co? I jeszcze jedna karta wskazówka, może nam coś jeszcze tu dopowie, do... Gdzieś tu się coś rozjaśni. Zobaczymy. A jeszcze przetasuję. No. Karta folgowania sobie w dziewiątce pucharów. Karta troszeczkę egoizmu, troszeczkę niechęci dzielenia się z innymi, swoją energią, czasem, chęci, a dajcie mi we wszyscy spokój, chcę sobie sam, sama posiedzieć, powisieć sobie chcę, pocieszyć się z tego, ile zarobiłam, pocieszyć się, co pozmieniałam ostatnio w relacji. Może po prostu wodniki mają po prostu jakoś tak bardziej odpocząć i poszukać tej przestrzeni dla siebie, zwłaszcza w ten weekend majowy, żeby pobyć same ze sobą. Może wtedy będą troszeczkę bardziej chętne, żeby się znowu tą energią z innymi dzielić. I tym zakończymy. No to co, drogie drodzy, życzę Wam cudownej majówki. Jak chcecie wesprzeć twórczynię, to pod filmem dla leniwych jest link do Buy Coffee tu. Możecie mnie wesprzeć, będę bardzo wdzięczna. Za każdą subskrypcję dziękuję, za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz. Trzymajcie się ciepło, bardzo dobrej majówki. Na razie, pa pa.